Stało się, mąż zabiera mnie na randkę. Dawno nie byliśmy, bo wykończenie mieszkania nieźle nas wykończyło, a zakupy w Lidlu średnio się liczą. Absolutnie nie wiem, gdzie idziemy, powiedział tylko, żebym ładnie się ubrała i w pierwszej myśli pomyślałam sobie, słucham, ja przecież zawsze ładnie się ubieram, ale prawda jest taka, że przez nadmiar pracy ostatnio często wyglądałam trochę jak Shrek. I z tej okazji pomyślałam, że wyciągnę mój najnowszy nabytek, czyli piękną, małą czarną z marki Life, która ma boskie powlekane guziki i taki naprawdę piękny i kobiecy krój. No i tak się prezentuje sukienka. Ja jestem w ogóle zakochana w tej wiskozie, bo ona jest taka połyskująca, przez co sukienka jest naprawdę bardzo elegancka, ale oczywiście możemy też stylizować ją bardziej na co dzień. No i te ramiona, które można sobie tak założyć, ale ja może zostawię je tak na dole. No i do tego odrobina czekolady. Ja w ogóle kocham połączenie czekolady z czernią. Spójrzcie na te przepiękne guziki. Tylko oczywiście perfumy na koniec. Nie mogłam oczywiście zapomnieć też o biżuterii. Pierścionki, no i kolczyki. I całość prezentuje się następująco. Nie wiem, gdzie idziemy, ale mam nadzieję, że to będzie randka z jedzeniem, bo inne się dla mnie nie liczą. Dajcie znać, jak Wam się podoba i czy mój mąż zakocha się we mnie ponownie i czy zabierze mnie na kolejną randkę na zakupy w Paryżu. Pa! A i jeszcze jedno, jak macie do polecenia jakieś fajne knajpy w Białymstoku, to zbieram w komentarzach wszystkie polecenia.